Siemanko, ja jestem Pixel i dzisiaj gramy sobie w Postal dwójeczkę. Tak, zakupiłem sobie grę na Steama, więc zacznijmy. Ale tego jest. Jezu, Jezu. Weźmy coś na easy, bo ja sobie wczoraj trochę w to grałem, ale będzie fajnie, hehe. Dlaczego kupiłem tą grę, a nie inną? Ponieważ oglądałem znanego nam wszystkim Roya V13 i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Monday, poniedziałek. Dlaczego poniedziałek? Ponieważ w tej grze chodzi o to, żeby przeżyć tydzień. Tak, mamy przeżyć tydzień. Tak więc będzie spoczko. Tu, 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 dośpieszmy to, bo tutaj się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje. Okej. O, yeah. Tutaj mamy mapę. I tu mamy zadania. Pick up paycheck. Coś mamy podnieść? Aha. Tak, zrozumiałem, że mamy mleko załatwić. <laughs> Hehe. Okej, mapka, spoczko. Będzie fajnie. Wiecie co? Ja to bym sobie obczaił godzinę. Chwila. No, co jest? Autoserwer. Chwila. Dobra, nieważne. Okej, jesteśmy. O, jest. 13:38. Okej. Szkoda, nie da... O, jestem silnikiem. Yeah! Wow! Mówię od razu, że ta gra jest bardzo brutalna. Tak więc będzie fajnie, <laughs> hehe. Naprawdę. O, możemy wydepnąć? Hehe. O, gazeta. O, jakieś tam gry. Tu się nie da wyjść? Nie. Chyba nie, nie dało się wyjść. Pamiętam. Do domku się dało wejść. Łopatę? Nie, no mamy. Wejdźmy kulturalnie przez okno.
O. Nie będzie dzisiaj Minecrafta! No. Dobra, nie ma żadnych ukrytych. Uuu, kamizelka. Co jest? Zamknij się! Chodź tu. Ups, ale fajnie. Hehe. Zagrajmy sobie. No. Puść tą rękę. Dobra, chwycił się rączką i chyba nie pójdzie. Dobra, nieważne, zostawmy go w spokoju. Tu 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 tu. Zgasimy go? Zgaśmy. O. Co jest? Uspokój się. Spokój, no. Okej, już padł. Hehe. Uuu. Yeah. Co to? Ale wciągające mielenie. Mielenie już nas nie fascynuje. Nie, nie będę latał. No. Coś się tu otwiera? Nie. Puh, szybę wybiłem. Tu coś mamy? Nie. Okej, plus 18. Hehe, cenzura. Dlaczego nie spływasz? Zatkało się? Dobra, zatkało się, mniejsza z tym. Idźmy dalej. Uuu. Co jest? A. Tak? Tak? Nie? Nic? Ziomeczku? Ała, zabije nas! Ała. Policjanci szukają mojej gandzi. Hehe. Czy się nie mylę, czy tam pisze, że tu będzie pies? Nie ma psa.
Co? It's my money. O, pies! Pies, pies. O, biedny piesek. Ze mną się nie zaczyna. No, idźmy dalej, idźmy dalej. Uua. Tu, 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 tu. O, znalazłem karmę dla psa. Tak. <gasps> Nie! Idiot. Pomyliłem guziki. Dobra, mniejsza z tym, zestartujmy. <laughs> Kuźwa, głupie guziki mi się pomyliły. Czyta nas, okej, ale fajno. Nie, nic nie mamy? Wszystko chyba zostało w tym domku. Idźmy szybko do tego domku. O, jakaś konsola mi wyskoczyła. No już... Jezu, już wychodzę, spokojnie, nie drzyjcie japy. Nie mówcie, że zacząłem wszystko od początku. Głupi pies, nie mogę wtrafić. Okej, wtrafiłem. Ciastka! Mniam, mniam, mniam. Zjedzmy. Okej. Dobra, idźmy, tak tam dużo rzeczy nie mieliśmy. Więc nie będzie szkoda. Okej. Głupi kamień. W kominku nic nie ma. Nie ma. O. Co to? A, dźwignia jak się siedzi, tak że można się położyć. Hej. Nie zabijaj mnie. Nie, nie mogę. Nie może nas zabić, bo coś tam się... Uspokój się, dziadeku. Się goni nas.
ATF? Co to? Jezu, uciekam, bo mnie chcą wszyscy zabić tu normalnie. Jezu, co to ja jestem? Normalnie jakiś boss? Uuu, coś tam pisze, nie wiem. Load zone, hehe. Zamknij dupę. Zamknij, a nie da się zamknąć. Okej, idźmy dalej, idźmy dalej. Apteczka, apteczka, nie możemy wziąć. Łóżko, pistoletów tu nie ma żadnych? Nie, nie ma, idziemy dalej. Wejdźmy do budynku obok. Sorki, że przeszkadzam. No. Lać mi się chce. Będziemy latać po ulicy. Zrobię to jak każdy Polak. Tu, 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 tu. P, B, spokojnie, nie bełtaj. Weźmy sobie rękę, żeby nas nikt nie atakowali. Bo ludzie będą mnie atakować. O, ale fajny samochodzik. Nie da się wsiąść. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ej, byłem tu, hej. Jezu, ludzie na mój widok krzyczą. Aż taki brzydki jestem? Co? Kocham tatę kocham. On kocha tatę. Co, ja idiot? Co tam pisało? Co tam pisało na plecach? Kopnij mnie. No tu piszę wyraźnie, co mam zrobić. O, dał nam money. Okej, dał nam money. Psz. Co? What the, co? Chcę takiego z powietrza kopa. O, wow. Dawaj pieniądze.
A, możemy iść. Co? O, serce mi szybciej bije. O, chwila, jeszcze tutaj nie sprawdzaliśmy tego budynku. Nie, byliśmy, okej. To jest ten, co zaczynaliśmy. O, jaki ładny słonik. Idźmy teraz tutaj. Zobaczmy, co się dzieje. Hehe. Ja chcę mleko kupić. Tu, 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 tu. Oh yeah. Załadował nam się level. Tak, tak, załadował nam się. No, niech się załaduje. O, dziękuję. Autosave. O, miło. Co, idiot? Powiedział do mnie idiot. Przykro mi. Cześć. Miałeś pecha, że szłeś tędy, co ja. To, Spider-Man. Będę Spider-Man. Uwa, M4A1. Szkoda, że nie ma jeszcze tłumika. Hehe. Zejdę ładnie. Coś mi... A, myślałem, że rzeczka jakaś płonie. Tu, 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 tu. Nie lubię ósemki. Co? O, fajkę ma. Shit, policja nas goni. Weźmy sobie... Oj, miło. Co to za konsola? A co to jest? Okej, nie wiem. Tu nic nie ma? Kartonów nie mogę ruszyć? Co? Okej, idźmy, idźmy, idźmy. Bo tu się nudno robi, ale... Tu nie byliśmy, tu nie byliśmy. Idiot? Jezu, ładne bluzki mają. A hajs gdzie? Tu jest klub jakiś czy co? Nie wiem, co to jest. O, apteczki, ale ja mam full życie. Hehe. Tu, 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 tu. O! Ładny zestaw.
No, tu mogliby coś schować, a nie. Tu nie ma nic. Na dół. Wszędzie byliśmy? Tak, tu są apteczki. Dobra, to idźmy na dół. Kulturalnie. Tu. Co mamy jeszcze? Ciasteczka, mapa, hajs. O! Zabiłeś ją? Dobra, zabity. No, it's my money. O, ten miał stówę. O! Nie wchodzić. Wiedziałem, że jak pokopiemy, to wyjdziemy. Spokój. Tu było otwarte. No i co tu jest? Może na dach mam wejść? Ale tam nic nie ma. Jestem mistrzem parkura, hehe. Może po linie mam iść. Wysokiego napięcia. Da się? O, da się. Chwila, czy to mnie nie zabije? Jestem hardcorem. Tu. Kto powtórzy tak w domu i wyśle mi filmik, dam mu grę na Steama jakąś. Fajka tu jest. Tu. Uff. Skoczyliśmy. Tu. Tu. A tu chyba byliśmy. Nie, nie byliśmy tu. U, kat. Chybiłem kota. Dobra, chybiłem kota. Ała. Co mi tu? Sasz. O, ładnie fajeczka sobie leży. O, i ciasteczka i shotgun. Miło, miło. A, lać mi się chce. Chodź tu. Dobra, nieważne.
Ta, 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 tam. Dobra, już się odlaliśmy, możemy iść. To ja kota zybałem? Nie wiem, co mi tu dało. Szybciej. Mi serce chodzi. Może to był jakiś środek. Tam, tam, czy tam, tam. Okej. O, ale w tym budynku nie byliśmy. Może schowam broń, żeby nie było, że chodzę. <gasps> Schowajmy. A, nie da się. No cześć. Tu gdzieś jest mleczko. Posuń się. Dziękuję. A gdzie jest moje żelki? Gdzie są? W płynach? O, mamy mleko! Okej. Mleko. Teraz trzeba zapłacić, a nie? No, daję ci hajs. Co? Już? Mhm. No. Nie zapłacę za to. Pani to budynki pomyliła. No. Okej. Co tu taki... Kick me. Co? Okej. Ała, kaktus. Kto go zabił? Biedactwo. Chcesz hajs? Nie da ci się dać hajsu. Tam byliśmy. A, jest jakaś mapa? A jest, mamy przecież mapę w tym. Gdzie to jest? O, tu była mapa, okej. Tam jestem. O, to dobrze. Muszę tam iść, a potem przez taki fajny tor.
Ciąg dalszy nastąpi.